Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na takiego vloga domowego, trochę łączonego i będzie różnorodność, którą mam wrażenie najbardziej lubicie ostatnio na kanale. I zaczniemy sobie od haulu, bo zamówiłam parę rzeczy z Allegro, takich środków czystości, które lubię i często się o nie pytacie, więc zaraz sobie to otworzymy. I też czekam na dostawę mebli, która do mnie przyjdzie, więc mam nadzieję, że to się dzisiaj zdarzy, chociaż ten przedział jest od ósmej do dwudziestej, wiecie, <laughs> no, ulubiony przedział. Jeżeli chodzi o tą przesyłkę z Allegro, to zamówiłam Zoflorę. Ja bardzo lubię Zoflorę i Wam o tym wspominałam nieraz. E, Może nie uważam, że to jest najlepszy środek na świecie, ale nie uważam, że ona jest zła. Uważam, że właśnie jest raczej w kierunku tych dobrych. Lubię ją, bo pięknie pachnie. Uwielbiam, kiedy mój dom pięknie pachnie. Też nie widzę w ogóle smug po niej. I zamówiłam dużo nowych zapachów, więc pomyślałam, że moglibyśmy tak na szybko sobie je przetestować. I zamówiłam też coś ekstra, czyli mamy tutaj najpierw może Country Garden. No ciekawa jestem, jak to będzie pachniało. E, rabarbarowy zapach, też większy i one były akurat w bardzo dobrej cenie. E, tutaj również zamówiłam taką szczotkę ekstra, szczotka do czyszczenia, one mi się świetnie sprawdzają, te szczotki też są w Action, jakby co. E, bardzo fajnie czyści fugi, takie trudno dostępne miejsca, na przykład baterie. No u mnie dziesięć na dziesięć, absolutnie. I słuchajcie, taka nowość, ja nigdy tego nie miałam, to są takie wkłady do toalety z Zoflory. I pomyślałam, jak to zobaczyłam, nie no muszę, muszę, bo się uduszę. Także nie wiem, czy mieliście, dajcie znać. Kolejne zapachy, bo tutaj trochę ich jest. Mamy Midnight Blooms i to jest zapach, który ja miałam w sprayu, znaczy mam nadal w sumie, w sprayu, bo te w sprayu rzeczy są super, uważam, ekonomiczne. Bardzo fajnie wypadają też cenowo, one są około dwudziestu złotych. Oczywiście to zależy jaki zapach, ale muszę powiedzieć, że ten pięknie w ogóle się utrzymuje i bardzo go lubię. Często też, bo to jest taki, ja mam akurat stricte do łazienki, ale często spryskuję na przykład Swiffera i czyszczę listwy. Spryskuję trochę tą Zoflorą i czyszczę listwy, bardzo fajnie to pachnie. I tutaj mam jeszcze do łazienki z kolei właśnie znowu, bo tamta mi się kończy, znaczy tak powoli mi się kończy, ale nie mogłam się powstrzymać. Słodka frezja, też nie miałam nigdy tego zapachu, a słyszałam, że on jest rewelacyjny właśnie jeżeli chodzi o płyny do podłogi, a tutaj stwierdziłam, że tyle <laughs> zamówiłam tych zapachów, że spróbuję właśnie do łazienki. No i mamy jeszcze Ten, który Wam pokazywałam wcześniej, on jest bardzo fajny, bardzo go lubię oraz oczywiście Linen Fresh i to jest mój absolutnie ulubiony zapach, muszę powiedzieć. I wiecie co? Pokażę Wam, bo ja tutaj mam taką końcówkę z Zoflory, właśnie ten um, w sprayu i to jest taki um, do czyszczenia y, spray do, wielofunkcyjny, w sumie to nie tylko do łazienki, znaczy te myślę, że też, ale um, on jest taką lżejszą mgiełką, że tak powiem, a te do łazienki to jest taka pianka bardziej, więc jeżeli będziecie zainteresowani, to y, miejcie to na uwadze. Natomiast ja uważam, że on pięknie się utrzymuje, bardzo fajnie czyści, dezynfekuje, jest taki, mm, no właśnie niewymagający za bardzo, bo mam wrażenie, nie wiem, na przykład Pronto, już od dawna nie używam Pronto, bo nie wiem, ale kiedyś użyłam go na schodach, słuchajcie, i po prostu się tak wyrżnęłam, że stwierdziłam, że to jest zbyt niebezpieczne, ale mm, ta Zoflora w sprayu do wszystkiego jest ekstra. Także spróbujcie sobie, jeżeli nie używaliście nigdy Zoflory, to zakochacie się w tych zapachach, bo one są niesamowite. Ja nie ukrywam, że jestem bardzo ciekawa tego rabarbaru. Zapach jest taki wytrawny, intensywny, jak dosłownie perfumy, tylko wiecie co, zastanawiam się, czy on nie będzie delikatnie mdły, ale to trzeba przetestować już po. Tak mi się wydaje, że najlepiej, kiedy już myjemy podłogę i sprawdzić, jak to pachnie, jak ten zapach się utrzymuje, bo czasami taki bardziej intensywny y, może się okazać y, później idealny, więc y, zobaczymy. Cieszę się <laughs> z takich zakupów bardzo. Do tego mamy Country Garden, którego też nigdy nie próbowałam i to mam wrażenie, że będzie ślicznie pachnieć. Taki y, zapach kwiatowy się spodziewam. Mhm. Ale wiecie co, to pachnie trochę jak jakiś taki detergent do podłogi, który jest w sprzedaży. Coś pomiędzy Ajaxem, nie wiem, taki, taki trochę mydlano-kwiatowy. Więc spodziewałam się takiego bardziej świeżego zapachu. I jeszcze Midnight Bloom, którego do podłogi nie miałam, ale ten zapach jest piękny, to ja wiem o tym doskonale. Mhm, tak, jest taki, no bardzo ładnie pachnie po nim później podłoga i się super ten zapach utrzymuje. No i teraz y, zobaczmy tą frezję. Mm, cudnie. Pięknie pachnie. Ojej.
No już wiem, że to będzie mój ulubiony zapach, a oczywiście ten Fresh Linen jest, no, naprawdę niezrównany, mam wrażenie, bo on jest taki świeży, długo się utrzymuje, nie jest taki zbyt intensywny, ale czuć go, no taki idealnie wyważony, że tak powiem, zapach. Ten rabarbar ma potencjał. Chyba najbardziej jestem zawiedziona, szczerze mówiąc, tym Garden, Country Garden. Bo on jest taki mydlano-kwiatowy, ale takie tanie trochę mydło. Więc nie wiem, a zapachy z Zoflory uwielbiam. No i oczywiście jestem ciekawa tych kostek. Także jak tylko posprzątam łazienki, to je zaraz przetestuję. To jest ten spray Fresh Linen do wszystkiego, a to jest ta frezja do łazienki. Bardzo spoko. No i szczotka. Tą szczotkę Wam polecam. No jest wszędzie, ale na pewno w Action, no i oczywiście online, no to możecie ją dorwać bez problemu i to jest bardzo tania sprawa, jakieś trzy złote. A to jest Fresh Linen Zoflora. A ostatnio też kupiłam taki produkt do czyszczenia lodówek i powierzchni kuchennych i muszę powiedzieć, że jest bardzo spoko, bo nie pozostawia smug, jeżeli już zostajemy przy takim sprzątaniu. Naprawdę polecam Wam serdecznie. Ja go znalazłam w Rossmannie. Dobrze mi się wydaje? Chyba tak. I kupiliśmy jeszcze taką fajną lampkę. Nie wiem, czy Wam ją pokazywałam. Bardzo nam się podoba. I ona będzie koło lustra. Taka stylowa właśnie. Muszę Wam powiedzieć, że te wazoniki, które ostatnio kupiłam w Nexcie, są tak śliczne, tak stylowe, tak mi pasują. One są idealne, te kolory boskie. Uwielbiam. Jeżeli nie widzieliście tego haulu, to Was serdecznie zapraszam. Tutaj Wam zostawię w proponowanych. Przyjechały meble z Ikei, więc tylko czekamy teraz na skręcanie. No teraz z Ikei zamówiliśmy. Ja bardzo lubię te materace. Uważam, że są super wygodne. Nie wiem, czy też podzielacie moje zdanie. Przy okazji haulu z Ikei mówiłam Wam o nich więcej, ale uważam, że one są bardzo wygodne. Oczywiście to zależy też jaki materac i po otwarciu trzeba poczekać chyba dwadzieścia cztery godziny, jeżeli dobrze pamiętam. Uzupełniałam swoje kosmetyczne zapasy i znalazłam bardzo fajne majteczki w Zarze na dziale dziecięcym, znaczy dla dzieci w sensie. I jest dość sporo rzeczy z kolekcji walentynkowej i te produkty są tańsze, mam wrażenie, bo na przykład koszulki były za dwadzieścia dziewięć złotych, tylko no, nie trafiłam na rozmiar, ale bardzo fajna jakość tych majteczek i Dużo było basicowych, no i właśnie tych walentynkowych, także można też na stronie kupić, jakbyście byli zainteresowani. Byłam też w Reserved, ale to Wam pokażę później.
Na szybko pokażę Wam moje małe zakupy. Przede wszystkim ukochane wafle ryżowe w mlecznej czekoladzie. Nie wiem, co w nich jest takiego niezwykłego, ale no ostatnio to jest mój absolutny ulubieniec. Tak samo jestem uzależniona od parmezanu, Parmigiano Reggiano, ser kozi też ten szczególnie. I znalazłam takie brownie bezglutenowe. Ciekawa jestem, jak to smakuje. I lekkie wafelki. To jest taka mniejsza wersja tego, można powiedzieć. I tu są takie cienkie wafelki, chyba trzy, tak, trzy sztuki. No. No i kupiłam też serek wiejski, bo pomyślałam, że zrobię ten chleb z TikToka, czy tam z Instagrama, nie wiem z czego on jest, ale viral, wiralowy chleb, serek wiejski i jajko. I to tyle.
Tak w ogóle z mojego przepięknego bukietu walentynkowego zrobiłam parę, bo musiałam go rozczłonkować, bo niektóre kwiaty już nie dały rady. Chciałam Wam pokazać, jak taki bukiecik może zyskać drugie życie.
Jeszcze jedną przesyłkę, która przed chwilą do mnie przyszła. Zamówiłam więcej kostek. Też chętnie sprawdzę tą firmę, to jest jakaś niemiecka. Tesori d'Orientale oczywiście. Zapasy płynu do płukania, które uwielbiam. Zaczęłam em, testować znowu dezodoranty i padło na Tesori d'Orientale, skoro tak kocham ten zapach. Jestem ciekawa, użyłam raz i na razie jestem zachwycona, ale raz to za mało. I wzięłam także takie patyczki zapachowe Ayurveda. Właśnie z tej serii one są naprawdę bardzo trwałe i pięknie roztaczają zapach. Pięknie. No i na próbę też kostki do zmywarki. Nie znam. Nie wiem, czy mieliście. Dajcie znać.